Angielski dla zabieganych. Ucz się w swoim tempie. Zaczynamy. Finance Talk. Bankowość i finanse osobiste. Bankowość i zarządzanie finansami to kluczowe umiejętności w codziennym życiu. W tej lekcji poznasz najważniejsze wyrażenia dotyczące kont bankowych, oszczędności i transakcji. Dowiesz się, jak pytać o opłaty, kredyty i płatności, aby sprawnie poruszać się w świecie finansów osobistych. Aby łatwiej przyswoić sobie nowe wyrażenia, najpierw posłuchaj tłumaczenia, następnie powtarzaj zwroty przydatne w codziennych sytuacjach. Account, konto. Account. I want to open a new bank account. Chcę otworzyć nowe konto bankowe. Savings, oszczędności. Savings. She puts a part of her salary into savings every month. Co miesiąc odkłada część swojej pensji na oszczędności. Deposit, wpłata, depozyt. Deposit. I need to make a deposit into my checking account. Muszę wpłacić pieniądze na moje konto bieżące. Withdrawal, wypłata. Withdrawal. There is a limit on daily cash withdrawals. Istnieje limit dziennych wypłat gotówki. Loan, pożyczka. Loan. I applied for a loan to buy a car. Złożyłem wniosek o pożyczkę na zakup samochodu. Interest rate, oprocentowanie. Interest rate. The bank offers a low interest rate on mortgages. Bank oferuje niskie oprocentowanie kredytów hipotecznych. Transaction, transakcja. Transaction. Your last transaction was successful. Twoja ostatnia transakcja zakończyła się pomyślnie.